Cześć, to Fifi. W dzisiejszym odcinku jak poprawnie swapować BISa. Parę słów odnośnie wężyków paliwowych. Wężyki paliwowe w ładnym, modnym kolorze niebieskim, podłączone oczywiście do listwy wtryskowej. No nic wielkiego, ale jednak parę słów myślę, że warto o tym wspomnieć. Ponieważ z racji tego, że ja chciałem zachować walory BISa takim, jaki on oryginalnie był, polecam pierwszy odcinek, żeby zrozumieć, o czym mówię, to chodziło mi o to, żeby tutaj jak najbardziej to wszystko skrócić, żeby te wężyki maksymalnie szybko wyprowadzić w dół, żeby tu po prostu na klapę, na domykanie, na osłonę silnika, żeby było miejsce. Więc modyfikacja, jaka tutaj musiała być względem tej oryginalnej listwy wtryskowej, to jest listwa wtryskowa od Fiata Punto 1 1.2 ośmiozaworowy. Modyfikacja polegała na tym, że zwróćcie uwagę, tutaj oryginalnie wychodzi końcówka z gwintem i taki grubszy wężyk tutaj w tym miejscu idzie. Tutaj u mnie jest to przerobione. Na zdjęciu możecie zobaczyć, jak została przerobiona tutaj ta część, do której paliwo wchodzi, gdzie idzie zasilanie, powrót to akurat jest mniejsze ciśnienie, także tu zwykły wężyk na opasce robi robotę. Wężyki te dokładnie, nie używajcie wężyków od pneumatyki, bo paliwo je rozpuści, bo to nie są one odporne na tego typu rzeczy. Tu akurat tego typu wężyki wziąłem ze starego Seicento. W tych nowych Seicento MPI, gdzie już tam te wszystkie układy OBD i tak dalej, to właśnie odpowietrzanie zbiornika i prowadzenie paliwa właśnie odbywa się tego typu wężykami. Ja u siebie takie coś zastosowałem. Wężyki działają, sprawdzają się. Są już częściowo też zagięte w niektórych miejscach, więc można w zależności od potrzeb użyć sobie właśnie zagiętego bardziej bądź mniej. No i oczywiście sprawa odnośnie pompy paliwa, to mówiłem w poprzednim odcinku, ale z racji tego, że w bisie oryginalnie też po lewej stronie szły wężyki paliwowe, no ale radzę je wymienić, nie korzystać z tamtych wężyków. Jeżeli chodzi o średnicę, no to one mają wewnątrz te 8 mm, aczkolwiek nie modyfikowałem króćca na zbiorniku paliwa. Pilnowałem tylko jedynie, żeby być podpiętym pod właściwy króciec, bo się spotkałem wielokrotnie z tym, że się ludzie po prostu podpinali pod niewłaściwy króciec, że ten powrotny był de facto zasilającym i potem ludzie mieli problemy, że no nie bardzo im samochody chciały jeździć.
Także przestrzegam tylko przed tym. Jak podłączycie wszystko prawidłowo, to wszystko na pewno będzie działać prawidłowo. Tutaj właśnie te wężyki sobie tak idą. Także, no niby pierdoła, ale uważam, że warto o tym wspomnieć. Także co? To tyle, jeżeli chodzi o wężyki paliwowe. Jeżeli się podobało, daj łapkę w górę. Jeżeli coś się nie podobało, łapki nie ruszaj, tylko napisz, co ci się nie podobało i spróbujemy poprawić to następnym razem. Do zobaczenia, do usłyszenia.